Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy malować TWINGO.
Nabyliśmy drogą kupna kilka sztuk farb. Nie wiemy, czy nam tyle starczy. Jarek uznał, że tak.
Ale ja na oko brałem.
No, ale zobaczymy. Słuchajcie widzowie, sytuacja wygląda tak, że autko przestało przez ostatnie tygodnie w krzakach, co może być trochę po nim widać, ale nie szkodzi, bo to fura, która będzie uczestniczyła w wrak rejsie. A jak wiemy, po nim raczej wiele z niej nie zostanie.
Bardzo profesjonalnie do tego podejdziemy, bo mi się już nie chce tego klejać, więc okleiliśmy z tyłu szybę. Znaczy, no tylko tak wiecie, prowizorycznie trochę profesjonalizmu, tak jak powiedziałem. I co? Mamy tu jakieś naklejki, te naklejki też nie będziemy zrywać, już trudno.
Pamiętajcie, drodzy widzowie, że dobre przygotowanie do pracy to podstawa. Prawda, Jarek?
Dokładnie.
Dlatego jesteśmy ubrani bardzo profesjonalnie.
Dobra.
Siemano!
Co jest, Piotrek? Gdzie byłeś?
Przyjechałem zobaczyć, co wy tutaj działacie.
Nie będę cię macał, bo mam mokrą rękę po rękawiczku.
Siemaneczko. A, dobra, to żółwiczek.
<laughs> Jak ci się podoba?
Ty, no. Zajebiście. Ale mogliście...
Ile byś dał?
Ile bym dał?
No.
<laughs> Za co? Za usługę malowania?
No.
<laughs> Za usługę malowania.
Możemy ci B M K pomalować, jak chcesz.
Musielibyście mi dopłacić, żeby tak malować.
<laughs>
Ty, ładny, ale kolor zajebisty. Fajny kolor.
Dobry wybraliśmy, nie?
No, fajny kolor dobraliście.
Taki, żeby będzie go widać z daleka.
Ale mogliście ten, okleić, żeby fajne było.
No ale no nie no, chodziło o to, że...
Nie, fajny. O, nie, zajebisty. Ale ogólnie, jak się jedzie, na skrzyżowaniu jak skręcasz w prawo jeszcze nie.
Co, już czuć farbę?
Ale jak wjeżdżałem, miałem szyby zamknięte, ja czułem farbę już.
Tak?
Naprawdę, już było czuć. Dobra, to teraz ile was to wyszło? Ile wyszła farba?
Ile wyszło? Dobra, słuchajcie, to tak, podsumujmy ogólnie koszta tego, gdzie to jest tak.
No właśnie.
dziesięć złotych paliwo.
Nie, tak poważnie, farba. Ile wyszło tak te?
Farba trzynaście złotych za puszkę, czy czternaście, pamiętam. sto pięćdziesiąt złotych wyszło za, za farbę plus taśmę.
To niedużo. Profesjonalne usługi, zmiany koloru, zapraszamy.
pięćset złotych? <laughs>
Nie no, ale fajnie wyszło. Fajnie, jak na wraka to jest super.
Nie, nie to B.
Elegancko.
O, płaczę!
O nie!
Popłakała się.
Profesjonalne przyciemnianie lamp. Jakbyście się zastanawiali, jak przyciemniają lampy wszyscy tunerzy, to właśnie tak.
Ale lampa wyszła dobrze.
No.
To jeszcze z przodu, nie?
To.
Ten to na bandziorkę.
Jaki groźny teraz jest.
Patrz.
Ja, to ci dobrze poszło.
Jest spoko czy nie?
<laughs> Ale groźny jest teraz.
Wiecie, kochani, ogólnie odcinki o Wrak Race'ie, przygotowań w ogóle z tego wszystkiego, całej tej otoczki nie odbyłyby się bez sponsorów. Czyli Subiekt mamy, Wollemia WoodCraft, Tele Premium i J J K Lux Luxury, tak? Czyli główni tacy nasi sponsorzy, którzy nam pomogli w tym wszystkim, co tu się dzieje i dziękujemy im bardzo i będziemy na pewno dalej współpracować.
Trochę żeś wyjechał za linię. Piotrek, co miałeś z plastyki w szkole?
Plastyki? Poprawkę.
Mm, nie. Mm, nadal nie.
Jarek.
Nie. No może teraz?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
<laughs> Nie, jeszcze nie. Hmm.
O, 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 o. Jeszcze jak kamerę weźmiesz troszeczkę w, lekko w lewo i w, o, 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 i troszkę w dół. O, teraz, teraz wygląda dobrze.
O, teraz! <laughs>
<laughs> Ja będę jechał tak ogólnie. Czekaj, już się przymierzymy.
No w ogóle się zmieścisz tam?
Co?
Zmieścisz się tam w ogóle?
Aha. Dobra, bez zapinania. Ogólnie będę zapięty, ale nie teraz.
Piotrek, skup się, lewy długi, prawy krótki, skrzyżowanie, rondo, kurwa bokiem.
Nie, fajnie.
O. No kurde, jak nowo.
Ile za taką usługę?
<laughs> Dla pana gratis. A włącz długie. Ty, no widać. Normalnie profeska przyciemnianie.
<laughs> Nawet kierunki widać, ty.
Normalnie widać kierunki, wszystko.
O Jezusie, wystraszyłem się.
Działa.
Uwaga! Słuchajcie tego V osiem.
Wszystkie sąsiady wstały. Co to było?
Myślę, że alarm się No i co?
To coś.
W tym odcinku to by było na tyle. Ja jestem tutaj na ostatnią chwilę. Praktycznie już przyjechałem na gotowe.
Jak zawsze.
Jak zawsze, ale mogę chłopakom pogratulować, bo wyszło fajnie, mi się podoba. No i co? Wy ocencie wy, nie? W komentarzach. Dajcie like, subskrypcję, komentarz. No i tyle.
Nie płacz, Jarek.
Nie płacz, Jarek.
Ale nie lubię się żegnać.
Ładnie wyszło. To są łzy radości. <laughs>
Ona już wie, co ją czeka.